No, mamy po 11, więc czas na pre-trip. Dzisiaj zrobimy taki trochę bardziej dokładny. Wiem, że muszę dolać trochę płynu do chłodnicy, bo nie wiem, tam mechanicy powiedzieli, że to tak może być, że co jakiś czas tam się trochę dolewa. Nie dużo, ale się dolewa. To mamy płyn. Maskę otwieramy. Jak w jakimś pojeździe z lat 30. Więc jeszcze do tego mamy zderzak. Się odbezpiecza. To jest tak. Mogę dolać tego płynu za dużo, bo zauważyłem, że jak go uzupełniam na maksa, to go momentalnie stąd wyrzuca i brudzi cały silnik. A jak się dolewa od czasu do czasu częściej, ale tylko trochę, no to wtedy tu się nic nie wydostaje. Także no dobra, mogę dolewać częściej. W sumie maskę otwieram i tak. Nie wiem, powinienem otwierać codziennie, ale codziennie nie otwieram, bo tu się nic za bardzo nie dzieje. Chociaż ten silnik ma duży przebieg, jak dla mnie, bo ja nigdy nie jeździłem z silnikiem aż tak ciężarówką o tak dużym przebiegu, to jest ponad 1 000 000 kilometrów. Ale no nie wiem, wygląda dobrze, dlatego, że się robi długie trasy, nie jakieś tam jazdy lokalne. Dobra, trochę tu dolejemy. Dobra, starczy, zobaczymy. Kontrolka powinna zgasnąć. Tu jeszcze olej sprawdzimy. Ale tak na pół stanu można dolać, ale pół stanu to jest tak. Trzeba by to było wytrzeć. No nic, trochę oleju dolejemy. Jeździłem DAF-em kiedyś, to nowy DAF brał oleju. Znaczy nowy. No nie wiem, to może roczny DAF brał tego oleju piątkę na miesiąc, nie? W Europie, gdzie się miesięcznie robi tam z 10-12 tysięcy kilometrów.
Podobno każdy silnik minimalny tam ilości oleju musi spalać, bo wynika to jakby z budowy silnika, że jeżeli pierścienie tłokowe są tak ścisło dopasowane do tulei, że tam w ogóle żaden olej się nie przedostaje, no to tam nie dochodzi do smarowania wszystkiego i to też nie jest dobre, także dobra, wlejemy mu to 2,5 czy tam 3 litry, to będzie na dłuższy czas. Mamy ciekawy ładunek, bo to jest ładunek tego cholernego Roundupu. Ja nie wiem, czy wy się orientujecie, ja o tym trochę czytałem. Dlaczego to jest cholerstwo? Bo to jest oprysk do roślinności genetycznie modyfikowanej, nie? I kto się interesuje, niech poczyta. W każdym razie nic dobrego. No co by można było powiedzieć tej firmie, dla której jeżdżę, to trzeba jej oddać to, że o sprzęt starają się dbać. Naprawdę, coś nie działa, to zgłaszasz i naprawiają. No <laughs> poza oknami. Znaczy, ja zgłosiłem i oni to naprawili, nie? Tyle, że mechanicy może nie spisali się. No teraz to wygląda tak. Mamy zaklejone folią. Wczoraj było to poprawione, bo raz zakleiłem i ciekło. Teraz jest poprawione tak, że nie cieknie, ale teraz oczywiście nie będzie padać przez najbliższe 3 tygodnie, bo tak już jest, nie? Teraz musimy uruchomić silnik. Tu nam jeszcze sygnalizuje niski poziom płynu, ale to po prostu tak jest, trzeba włączyć kilka razy zapłon i ta kontrolka ginie dopiero wtedy, ona nie ginie od razu, także raz, dwa, trzy, jeszcze za mało. Gdyby to była sama kontrolka, to bym sobie tę głowę nie zawracał, ale to jeszcze ten dźwięk taki wkurzający. O, już nie ma. Silnik uruchamiamy. I już.
Godzina trzecia mojego czasu, bo ja tu funkcjonuję na czas Winnipeg. Ja wiem, że w tej strefie czasowej prawie nie przebywam, ale jakoś mi jest wygodniej, bo mam godzinę albo 2 godziny zawsze zapasu, czyli u mnie jest trzecia, tu jest dopiero druga w Albercie, bo tu jest ten strefa czasowa Mountain Time, czyli górski, nie wiem, to się tak nazywa, bo to większość tej strefy czasowej jest położona tu wzdłuż pasm górskich, no to oni na to mówią Mountain Time. Nasz ładunek Roundupu został rozładowany. Tam ciężkie cofanie było takie, bo oni mają bramę na rampę na takie solówki bardziej niż na duże. No ale na szczęście była brama do sąsiedniej firmy otwarta, także dało się po prostu skręcić w lewo i wycofać. Tego nie nagrywałem, bo tam się spieszyłem. Strasznie duża różnica jest, jeżeli chodzi o manewrowanie i cofanie ciężarówką amerykańską, a europejską. Naprawdę to nie wiem, może mi tak trudno się przestawić na to, bo ja około 10 lat jeździłem po Europie taką normalnym zestawem europejskim i tam jeżeli dało się gdzieś wycofać, no to ja wycofałem i po prostu umiałem to jakoś ocenić, czy to jest wykonalne, czy nie jest, na co zwracać uwagę. Nie było to takiego dużego problemu, a tutaj człowiek się czuje tak, jakby dopiero zaczynał jeździć, także no, nie wiem, może ja po prostu jakoś mi jest trudniej, ciężko powiedzieć, jak tam dla innych idzie, bo tak nie mam styczności, ale nie wiem, no mi to sprawia duże kłopoty, teraz już trochę mniej, ale tu się wykonuje manewry, których w Europie w ogóle jak robisz to, to znaczy, że robisz coś źle, typu, nie wiem, cofasz i poprawiasz sam ciągnik, nie? Czyli ja to może kiedyś pokażę. Chodzi mi po prostu o to, że jakby cofasz na 3 ciągnikiem, czyli jedziesz naczepą i patrzysz, że nie wiem, za słabo się łamiesz, no to podciągasz, skręcasz koła, jedziesz do przodu i znowu cofasz, nie? To takich rzeczy, a szczególnie przy wyjeżdżaniu, bo przy cofaniu no to wiadomo, jeszcze można tam jakieś korekty robić, ale przy wyjeżdżaniu to jeżeli skręcisz na maksa kierownicę w lewo, to wyjedziesz, a jeżeli musisz skręcać w lewo, cofać, kierownica w prawo i znowu wyjeżdżać, to jest zagmatwane, ale no naprawdę jest bardzo, ale to bardzo duża różnica, jeżeli chodzi o te manewry. I jeszcze dochodzi do tego fakt, że mamy te przesuwane osie z tyłu, nie? Czyli raz masz duży zwis z tyłu za naczepą, raz w ogóle go nie masz. Nie jest to takie wszystko stałe.
Zmienia i naprawdę tutaj manewrowanie jest trudne. Ciągnik jest bardzo niezwrotny. Może dlatego, że to Kenworth, bo tam, nie wiem, może Volvo jest trochę bardziej zwrotne, a Kenworth, szczególnie ten, którym jeżdżę ja z tą kabiną Studio Sleeper, on jest długi i jest niezwrotny. I czasami na parkingu, jak są te miejsca parkingowe i parkowanie pod kątem 90 stopni, to nie wiem, no próbuję, ale nie wiem, czy mi się to uda, czy nie. No, aż tak to jest inny, nie? I to nie jest tak, że nie wiem, ja się uczę jeździć, bo ja mówię, ja jeździłem w Polsce, znaczy w polskiej firmie, później w angielskiej, no łącznie około 10 lat, także nawet jak ktoś bardzo słabo jeździ, to przez 10 lat się tam czegoś nauczy. A tutaj po prostu no, prawie od zera, nie?